Czy wyrzucają nas ze studia, czy teraz naprawdę rozmawiamy?
Znaczy jesteśmy już nikomu niepotrzebni, natomiast
Czy już przestań?
Kochani, kontynuujemy, to też będzie na antenie, tylko gdzie indziej.
jeśli państwo macie pytania, to pogadajmy sobie dalej, bo w końcu nie chodzi o przemiał telewizyjny, prawda? Spotkaliśmy się w dość takim fajnym gronie i być może, że możemy sobie dalej podyskutować.
Możemy, możemy, oczywiście.
I mieliście szczęście nie, dosta- nie dojść do głosu. Ale wydaje mi się, że tutaj pad... padła sytuacja taka, jak, jak w ogóle jak wygląda telewizja, bo ja ten wątek w tej chwili poza kadrami, a mam nadzieję, że to ktoś nagrywa.
Tak.
No i teraz jesteśmy naprawdę. No jest przecież to spowodowało dziennikarstwo telewizyjne upadek w ogóle wszystkiego. Po pierwsze, nie ma czegoś, co powinno być cenzurą. Cenzura jest w nas, nie ma sposób. Nie powiedzieliśmy, już zaraz skończę. I więcej nie powiem, bo tylko nie dokończyłem jak gdyby do twarzy, bo tam mówiło moja twarz. W radio mi wiele rzeczy nie przeszkadza, a w zasadzie nic. Natomiast tam...
A mnie przeszkadza.
Dobrze, ale ja nie jestem radiowiec, nie znam się, natomiast słucham jako widz. Ja w tej chwili zachowuję się też jako odbiorca. Widzę twarz, mówiliśmy o dorosłym człowieku, o mnie. Róbcie o mnie złe, ja jestem świadomy, wziąłem pieniądze, umówiłem się, zgodziłem. Ale na takim przeglądzie, w konkursie właśnie tu wymieniony film mamy, gdzie się manipuluje dzieckiem, gdzie się mówi straszne rzeczy do dziecka, które nie ma żadnej świadomości, jest gorzej. To dziecko dorośnie, to dziecko zobaczy ten film, co z niego realizator wymusił, żeby ono powiedziało o swojej matce, o swoim ojcu.
Proszę o głos.
Tak samo jak wytrzeźwieją bohaterowie Arizony kiedyś, albo ich dzieci.
To jest szansa, ale z czego jest winne dziecko?
Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa, te dzieci są to dzieci, które czekają na, na fakt, iż sąd rodzinny i opiekuńczy ich rodziców pozbawi prawa do opieki nad nimi, bądź czekają na adopcję. Jest to słowem przedsionek piekła. I znowu powiem, że nie broniąc w szczególności może pani Kędzielawskiej, ale być może jest etyczną i społecznie pożądaną sytuacja, że pani profesor Kędzielawska spowodowała sytuację, że my, społeczeństwo, mamy szansę spojrzeć w oczy tych nieszczęśliwych istot.
Nie daj Boże, żebyśmy tą drogą szli dalej.
No daj spokój, nie daj Boże, nie daj Boże.
Nie daj Boże, nie daj Boże, manipulacja...
Panie profesorze Rudnik.
Kiedy, kiedy ja oglądam to dziecko postawione pod ścianą, na krzesełku, jak
Czekaj, czekaj, bo to później... O, dziękuję.
Tak.
skazańca, to jest manipulacja obrazem.
Poproszę o głos.
Brawo!
Cicho, proszę Państwa. Otóż, proszę Państwa, ze mną się kręciła przez trzy dni moja córka, która jest, studiuje resocjalizację, zajmuje się narkomanami, dziećmi opuszczonymi czy czymś takim.
Zaraz o czym my mówimy?
Otóż tak, poczekaj, poczekaj.
O czym? Już słucham, zaraz odpowiem ci.
Otóż takie pytanie, jak zadała pani profesor Kędzielawska, tymże dzieciom, w tymże ośrodku zada studentka, ma prawo zadać, może to jest źle, która robi pracę seminaryjną, psycholog etatowy, W sądzie te same pytania się zadaje. Pro, yy, poczekaj.
Ale o co chodzi?
Oraz te dzieci ciągle o swoich tatusiach i mamusiach mówią.
Przepraszam, tylko
Prawda?
Czy, czy publiczność może odpowiedzieć panu
One...
Tylko, że te, dzie- te
profesorowi?
Tak, bo my jesteśmy innego zdania, więc
dzieci...
No ale chyba po to tu jest.
to
Jeśli można. Moja twarz, moja sprawa. Stanowi prawo, etyka i wrażliwość twórcy, dziennikarza.
Tak.
I wydaje mi się, iż bardzo ważna jest etyka i wrażliwość, jeśli opisuje się człowieka w życiu prywatnym, prywatną osobę. Bo zauważmy, że prawo stanowi inaczej o twarzy człowieka w jego prywatności, a, a inaczej człowieka publicznego. Jeżeli ktoś porzucił handel pietruszką i został posłem, to, to jest to już,
to o dziecku mówimy.
Można już go wtedy.
to już jest, no, inna, jest to twarz publiczna.
Tak, można.
A najwięcej mamy hałasu, pretensji, a nawet procesu właśnie osób publicznych, szczególnie z prasą, jak wiemy.
A to nas nie interesuje.
Tak. Ale nie, jest to jakiś problem.
Nas nie.
Proszę pana, to jest skodyfikowane. Ktoś, kto się zdecyduje być osobą publiczną, wydaje się na pastwę społeczeństwa. On to, on to jest cena, jaką on płaci za bycie.
Zgoda, zgoda.
Jest nawet takie przysłowie.
Nie, ale to przepraszam bardzo.
Chciałem, nie, tylko chciałem podkreślić, że...
Jak się pchasz na afisz, pokaż, co nie potrafisz.
Tak, tak.
No, ale oni, oni hałasują.
To jest pobożne życzenie, ponieważ
Natomiast etyka i wrażliwość jest bardzo ważna u, u twórcy właśnie w stosunku do normalnych ludzi, do dzieci. I tego bardzo często brakuje.
Ale proszę pana, jeżeli przychodzi dziennikarz z, kam z kamerą i bądź z mikrofonem, to rozmówca winien być poinformowany albo z natury rzeczy wie, że jego twarz, oby w dobrej wierze i, i
I tutaj nie...
Ale ja mówię o takim dziecku, o czym ty mówisz?
bona fide zostało, poczekaj,
Tak, przepraszam.
Nie poczekam, bo się nie zgadzam, bo jest fałszywa teza.
zostało, poczekaj, interes prawny, interes prawny dziecka, interes prawny dziecka reprezentuje sędzia sądu opiekuńczego i dyrektor tego ośrodka.
No zaraz do... Dobra.
Podejrzewam, że pani Kądzielawska taką zgodę uzyskała.
No
Tylko że te,
Ale to nas nie interesuje.
bzdury, to nie, no co ty
przepraszam, tylko że...
To niech ona...
opowiadasz?
Dobrze, przepraszam.
Ale on mówi o prawie.
Tam jest pytanie.
Eugeniuszu, no, no nie, no.
Posłuchajcie, film,
Pytanie.
Ale mówi w sensie prawnym.
film się nazywa naukowo
Ale
A co mnie prawo
taki
co to jest?
obchodzi?
kontrowersyjny.
Prawo nie ma nic wspólnego z etyką, no.
Jest wersja taka, jest wersja taka.
Ja przepraszam, ja nie jestem
To jest ten
Kto ten film chce dalej
fachowcem, jestem...
żarówa, która w środku masz albo
atakować, kto chce bronić, proszę.
Tak, tylko że te dzieci nie mają tej
nie masz, to ci się zapala na czerwono albo nie,
Pytanie jest,
świadomości.
no.
słuchajcie.
Dajcie powiedzieć panią.
Ja, ja chciałem o jednej rzeczy yy, zauważyć państwu.
Nie, nie, ale pani była pierwsza, teraz my będziemy...
Pani była pierwsza.
Te dzieci nie mają tej świadomości.
O.
One nie wiedzą, co się z tym materiałem, to znaczy w ogóle nie mają świadomości tego przekazu.
O.
W momencie, kiedy rozmowę taką przeprowadza psycholog, jest to konkretny cel. I nie jest to, te dzieci nie zobaczą siebie za, u tego psychologa za dwadzieścia lat, bo to nie, to, to nie jest rejestrowane, to jest dla pracy nad, nad tym problemem.
Tak.
Może ja bym...
Natomiast w momencie, kiedy to jest rejestrowane i kiedy to Potem pójdzie jeszcze w telewizji i te dzieci na przykład już będąc za jakiś tam czas starsze to zobaczą. No ja nie chciałabym być na ich miejscu.
Czy ja mógłbym pani zadać pytanie?
Uściślimy sprawę. Dzieci nie są partnerem realizatora w tym momencie.
Ale ja chcę, ale ja chcę pani zadać to pytanie, mogę?
Realizator musi być podwójnie odpowiedzialny za to, co robi.
Ja nie prowadzę tego, ja już pracuję.
Ja chcę z panią wejść w dialog na temat tego filmu. Nie jestem niczego pewien. Naprawdę rozmawiamy. Ja tutaj nic nie pod ścianą, pod tego. No są błędy, no może nazwijmy grubo. No ktoś powiedział, że to tak nie można, czyli słowo nadużycie będzie. Ale przez chwilę pomyślmy, jaki jest wynik w nas obejrzenia tego filmu?
Otóż to. Otóż to.
Proszę.
Tragiczny.
Jaki, co pani ma pierwszy odruch? Że kto, że co, gniew.
Wyłączam telewizor i oglądam M T V.
Na kogo pani ma gniew? Na realizatora czy na kogoś innego?
Ty mówisz o naukowym działaniu.
Ale ja przepraszam najmocniej.
Znaczy
A ja
Właśnie...
ja się czułam zażenowana.
przerzucam do... O, proszę, posłuchaj.
Nie, nie, nie. O, to bardzo mądra rzecz pani powiedziała jedna.
Tak?
Właśnie.
Państwo jako artyści, ja przepraszam najmocniej, jesteście po to, żeby pokazać nam, widzom, rzeczy, które normalnie, powiedzmy, normalny śmiertelnik nigdy nie dotknie albo nie dotyka, ale musi mieć świadomość, że takie rzeczy istnieją, albo coś, co nas dotyka, ale my o tym nawet świadomości nie mamy.
Tak.
Wy jako artyści powinniście to tak pokazać, na ile my, odbiorcy, jesteśmy w stanie to przyjąć. Jeżeli pokażemy, jak w rzeźni zabija się zwierzęta, to większość ludzi będzie zakrywała oczy, bo nie chce na to patrzeć. To, co pani mówiła, albo przełączy kanał. Natomiast jeżeli się pokaże y, mękę tych zwierząt, ale w sposób jakiś inny, to i właśnie wy jesteście po to, bo my chcemy to oglądać. My jako y, odbiorcy chcemy widzieć rzeczy straszne, potworne, y, nieludzkie.
Tylko żeby nie bolało.
Nie no, zaraz moment.
Nie.
Znaczy ja...
Chcemy też widzieć rzeczy piękne. Natomiast jeżeli my nie mamy świadomości, że takie rzeczy jak, jak, jak rzeczy potworne istnieją, to my będziemy żyli w jakimś świecie nie, iluzji.
A co pan takim prawdziwkiem jest, proszę pana?
Jaki?
Właśnie chciałem zapytać też o to.
Czy pan takim prawdziwkiem jest, że pan nie wie, jaka rzeczywistość
Czy jest pan prawdziwy?
Ale w rzeźni nie
nasza...
Znaczy powiem panu, że nie do końca, bo
bywa.
No właśnie, bo to teraz
y, ja rozumiem, że y, wiele osób, y, wiele osób dotyka y, rzeczy y, poza swoimi y, działaniami zawodowymi. No na przykład y, ja rozumiem, że państwo wszyscy, jak tutaj jesteście, widzieliście, jak wygląda operacja na przykład y, na otwartym sercu. No ja rozumiem, że to jest normalne.
Ja oglądam takie coś dwa razy dziennie.
obraz, ja oso...
No, no właśnie. I dlatego po to jest właśnie, po to jest dokument, po to, po to jest zapisanie pewnych zdarzeń, które normalnemu śmiertelnikowi, który nie jest lekarzem, to może się zdarzyć, że przez całe życie nie zobaczą.
Na swoim własnym.
I o to mi chodziło.
Ale niech pan zrozumie jedną rzecz, że istnieje pewne jedno wielkie niebezpieczeństwo. Otóż chciałem, to, ta moja wypowiedź będzie trwała no, minutę, ale mam nadzieję, że do czegoś się przyda.
Mam kolegę, który chciał być Hemingwayem i jak się tylko zaczęła wojna w byłej Jugosławii, był, jednym, był właściwie chyba pierwszym dziennikarzem, który tam wylądował. I on z takim romantyzmem jakby podszedł do tej całej historii i zaczął w tej wojnie się babrać i ją obserwować. I pierwszą rzecz, którą zobaczył, to znaczy, ponieważ ta wojna wokół była bardzo wojenna, a jedno miejsce było takie cudowne, bezpieczne. Hotel, w którym siedzieli dziennikarze. Ten hotel był wokół, zawsze się coś działo, były bomby, wiadomo było, że w ten hotel walnąć nie można, ponieważ nikt nie będzie zadzierał z dziennikarzami. Z drugiej strony, kiedy ta wojna się zaczęła, była taka tendencja, że Serbia jest okupantem i że y, tak ją trzeba wykreowywać. I nagle on z przerażeniem stwierdził, będąc już doświadczonym dziennikarzem, że to, co on widział dwie godziny temu, a później to, co widzi w korespondencjach swoich kumpli, jest nieprawdą. I on na początku, a on pojechał po to, żeby opisać prawdę. I na początku to były takie drobiazgi. No na przykład wieczorem, ponieważ dziennikarz wojenny musi się w ciągu dnia trochę pobać, adrenalina musi trochę mu podskoczyć, wieczorem trzeba jakoś odreagować, pogadać sobie przy szklance whisky. Więc wzywa go taki facet ze Stanów, z dużej skądinąd telewizji i pokazuje mu, mówi mu, wiesz, ja dzisiaj fantastyczny materiał yy, yy, nakręciłem, mówi, zobacz, zobacz, co ci Serbowie zrobili z tymi Bośniakami. I pokazuje mu kamerę, bo było to tylko na Betacamie, ten zagląda, mój kolega, i mówi, słuchaj, ale ty przyjrzyj się, tu akurat jest odwrotnie, mówi, to akurat Bośniacy to zrobili Serbom. Mówi, niemożliwe. Spogląda, mówi, ach, i tak już poszło. I nagle okazało się, czego był również ten mój kolega świadkiem, że jedno z najbardziej znanych zdjęć, kiedy w ręku trzyma głowę, odciętą głowę, Serb trzyma odciętą głowę Bośniaka, że, że ponieważ oni są w identycznych mundurach, że <laughs> była akurat przez panią fotografkę wyretuszowywana nalepka, ponieważ było akurat w tym wypadku odwrotnie. Wiadomo, że na tej wojnie odcina się głowy i z jednej, i z drugiej strony. I nagle, kiedy ten człowiek zaczął brnąć w to wszystko, to zrozumiał, że jest jakimś obserwatorem jakiejś jednej gigantycznej machinacji. Łącznie z tym, że na przykład kiedy już się zaczęło robić dość nudno, to przyszło zamówienie z telewizji niemieckiej, bo ci faceci mają podwójną dietę na wojnie. Chłopaki, wy tu siedzicie, a się nic nie dzieje. Więc zamówili, więc zamówili, zamówili ostrzał.
Panie Włodzimierze, trzy minuty.
W finale mój kolega wylądował, wylądował najpierw przed plutonem egzekucyjnym I właściwie cud go, cud go uratował, że nie został rozstrzelany, po czym wrócił do Polski i zrezygnował z zawodu dziennikarza po piętnastu latach.
O, ma prawo.
I jest jakby do dzisiejszego dnia pod ogromnym jakby wrażeniem wstrząśnięty tym doświadczeniem, bo chciał pogłębić swoje dziennikarstwo. Opowiedziałem to jako drobny przykład, ponieważ wydaje mi się, że y, rzeczywiście nie ufajcie państwo. Niech pan nie ufa. Szukając tego okrucieństwa, że y, potwierdzenia, że ten świat jest okrutny, niech pan tak cholernie nie ufa mediom, naprawdę. Niech pan sam zachowa zdrowy rozsądek. Amen.
Czy mogę, mogę jeszcze? Tylko chciałam powiedzieć o, o jednej rzeczy, bo uważam, że akurat w tej dyskusji nie zostało poruszone to, co uważam, że jest niezbędne w filmie dokumentalnym. O to, że nie robi się filmu, żeby zaszokować, tylko żeby widz mógł przeżyć katarzis, żeby to było oczyszczenie, jeśli dotyczy tragedii i żebym ja mogła identyfikować się nawet z bohaterem, którego w życiu spotykając, nie wiem, czy miałabym opór podać mu rękę, czy nie, ale chodzi o to, że ja muszę zrozumieć człowieka, a nie po prostu odwrócić głowę i zmienić kanał.
Dokładnie.
Oczywiście.
A, a za tym idzie ten pewien elementarny mechanizm, to znaczy to, o czym na początku mówiłem, o życzliwości i przenikliwości. W momencie, jeśli taki aparat uruchamiamy, docieramy do jakiejś prawdy. Ja byłem świadkiem, znaczy świadkiem, słuchałem taki reportaż, dokument radiowy opowiadający o obozie w Jaworznie, gdzie młoda, y, nagrodzona zresztą y, y, dokumentalistka odnalazła facetów, którzy w tym Jaworznie byli oprawcami. I przychodzi, czyli dochodzi do jakiejś strasznie trudnej rozmowy. Ja dokumentalista wobec, staję wobec kata. I ona przychodzi do tego człowieka i mówi, no niech mi pan powie, no jak to było? On mówi, no był tam obóz w Jaworznie, a ona mówi, ale przecież wszyscy mówią, że pan bił, wybijał zęby, yy, yy, paznokcie wyciągał. No i to jest pierwszych trzydzieści sekund rozmowy. On mówi, wie pani co, młoda pani była, nie pamiętam. Nie ma już więcej rozmowy. Po czym ona odwraca się i mówi, no widzicie, nikt nie chce ze mną rozmawiać. I myślę, że to jest szalenie jakby istotne, ponieważ możemy sobie pozwolić na rozmowę z osobą, która, której nie lubimy. Natomiast jeśli się chcemy wsłuchać w jego prawdę, to musimy być otwarci. Był taki fantastyczny, cudowny film, o którym wam opowiadałem, czyli Sąd Najwyższy Franka Hertza, który opowiada o cynicznym mordercy, który z premedytacją zabił staruszkę z powodu pierścionka. To akurat do pana Tomka tutaj. Jesteśmy świadkami, <laughs> I tu jesteśmy, <laughs> a propos Dostojewskiego. Jesteśmy w tym filmie, ten film trwa półtorej godziny. Jesteśmy świadkami na początku, mamy do czynienia z potworem. Jesteśmy świadkami e, e, rozprawy sądowej, pod, podczas której, z której wynika, że to jest po prostu już nie człowiek. Ten człowiek dostaje karę śmierci. Druga część tego filmu to są spotkania Herza Franka z tym człowiekiem w celi śmierci, który czeka po prostu, usiłuje się odwoływać jeszcze, czeka na śmierć. I nagle okazuje się, to trwa prawie dwa lata, i nagle okazuje się, że z każdą rozmową ten człowiek robi się coraz bardziej człowiekiem. Że wobec ta, całej sytuacji, która się zdarzyła, wobec, nie wiem, tego właściwie stanu, w którym on jest, nagle na naszych oczach zaczyna robić się człowiekiem. I następuje coś niesamowitego. Kiedy już dochodzi do scen jakby finałowych, to my myślimy tylko o jednym. Boże Święty, żeby jemu udało się y, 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 uzyskać ułaskawienie. Czyli następuje taka niesamowita odwrotka w naszych umysłach, w naszej świadomości. Niestety on tego ułaskawienia nie dostał. Któregoś dnia Herz przychodzi do niego do celi, tego człowieka y, nie ma. Podaję to jako przykład takiego otwarcia wobec bohatera, ponieważ wydaje mi się, że taka pewna próba podążania za swoim bohaterem powoduje, że wchodzimy w, w jakąś niezwykłą podróż, że ten człowiek gdzieś nas w tę podróż ze sobą zabiera. Jeśli jesteśmy zamknięci i przychodzimy z tezą, to stoimy z nim na przystanku autobusowym.
Ja bym tylko chciał powiedzieć, że ja się chcę otworzyć na panią Grażynę Kędzielawską, trochę mi jest bliżej niż do arcydzieła sprzed paru lat. I jeśli ktoś mówi o wrażliwości, to pojechanie w dzisiejszych czasach do Izby Dziecka policyjnej i robienie tam filmu, to jest co? Komercyjne, sprytne, to jest osoba niewrażliwa. To jest zupełnie co innego popełnić błąd w metrażu, zafascynować się. To jest jeszcze, jak domniemuję, te błędy tutaj są e, czułej kobiety, która jeszcze jedno nieszczęście, jeszcze chce, jeszcze bardziej nas wzbudzić do autorów tego nieszczęścia. Przecież ten film jest zrobiony na zasadzie, że są tutaj twórcy tych dzieci. To się nazywa nawet kreacja, prokreacja i mamy trudności często u nas roz, rozróżnienia tych dwóch rzeczy. No przecież wtedy się nóż otwiera na tych rodziców. Żeby mieć, żeby prowadzić samochód, to trzeba mieć prawo jazdy. Żeby spłodzić dziecko, nie wymaga się żadnych kwalifikacji moralnych ani innych. I państwo będziecie mówić, że to robiła osoba niewrażliwa. Co innego jest być bardzo
Panie Tomaszu,
Nikt nie powiedział tego.
dobrym reżyserem, co innego zawsze być bardzo dobrym, co innego jest robić filmy bardziej lub mniej udane, ale przykład na jakieś po prostu dno moralne, no głęboko protestuję.
Ja nie widziałem tego filmu, natomiast znam panią Grażynę Kędzierzawską jako właśnie osobę, osobę wielkiej subtelności,
Jako bestię w ludzkiej skórze, tak? No to panowie, no.
Chcecie pocałować?
niesłychanej wrażliwości.
Ale panie Tadeuszu, pan niech zobaczy ten film. No. Myśmy prawie wszyscy...
Natomiast mnie się wydaje, że może tu być taki przypadek, że po prostu yy, no, yy, jej się nie udało. Dlaczego?
Nie wszystko.
Jeżeli jest yy, rzeczywiście ten film z taką skazą. Jej się nie udało dlatego, że uległa no, pewnej, pewnej tendencji. Po prostu ta tendencja na tym polega, że właśnie takie tematy są traktowane jako, jako te pożądane, oczekiwane i nawet, nawet jest sugerowany, sugerowany jest pewien sposób realizacji.
Za dużo myśmy kręcili defilad, trudno nam teraz robić portret ludzki.
To jest promowane, na to się do, dostaje pieniądze. To jest, to jest niesłychanie istotny czynnik.
My mu...
No, a ja tylko ja mówię o warsztacie.
Ja bardzo przepraszam, ale za chwilę będzie rozdanie nagród.